Chciałabym ujrzeć oczy Twe, by móc w nich znów rozkochać się. Szczęście jest tak blisko nas. Spróbujmy wykorzystać, co się da. Czas wyleczył rany nam i miłości przyszedł czar. Jeszcze będzie pięknie nam, więc spróbujmy jeszcze raz. Miłość rozkwita w nas. Czy wiesz, co mi na dnie w duszy gra? Miłości nutę, którą mam. Chcę, by w twoim sercu była tam. Wiem, że ty też kochać chcesz. Tak mocno dziś przytulisz mnie i wypowiem słowa te. Kocham cię. Każdy potrzebuje miłości. Wierzę, że nam uda się. Miłość rozkwita w nas. Czy wiesz, co mi na dnie w duszy gra? Miłości nutę, którą mam. Chcę, by w twoim Sercu była tam, wiem, że ty też kochać chcesz. Tak mocno dziś przytulisz mnie i wypowiem słowa te. Kocham cię i wypowiem słowa te. Kocham cię. Tak niewiele było słów, tak niewiele było dni. Nam po prostu się zaczęły spełniać sny. Nie myślałam, że to już, że aż tyle zdarzy się, gdy zmieniałeś ciemną noc w słoneczny dzień. Może to chwila, dziś tą chwilą pragnę żyć. Dopóki przy mnie jesteś ty. Bo w sercach naszych gra ten rytm, melodia ta, a dookoła tyle ciepłych barw. I każdy nowy dzień z uśmiechem witać chcę, bo wiem, że jutro znowu spotkam cię. Choć tak szybko płynie czas, choć tak wiele zmienia się, czuję, że już tylko ciebie teraz chcę. Jeszcze nie wiem, czy to ty, czy już zawsze będziesz tu. Jednak wiem, że dziś przy tobie brak mi tchu. Może to chwila, ale z chwil się składa świat. Dziś chcę to poczuć mocno tak, bo w sercach naszych gra ten rytm, melodia ta, a dookoła tyle ciepłych barw. I każdy nowy dzień z uśmiechem witać chcę, bo wiem, że jutro znowu spotkam cię.
Bo w sercach naszych gra ten rytm, melodia ta, a dookoła tyle ciepłych barw. I każdy nowy dzień z uśmiechem witać chcę, bo wiem, że jutro znowu spotkam cię. Ja wiem, że jutro znowu spotkam cię.
Ole, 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 ole. Kochani Państwo, nasi górą, ole, ole, ole. Kibicujesz, Ewa?
Tak, tak, oczywiście. <laughs> Jak...
Euro dwa tysiące szesnaście to pierwszy temat, a drugi i również pierwszy w tym studio Ewa Kopczyńska, mój gość, witam Cię bardzo serdecznie.
Witam Cię, Geno. Witam również Państwa bardzo serdecznie.
No, zrobiło się szlagierowo, słoneczko obok mnie, uśmiechnięta Ewa, lato i gorąco już jest i w sercach, i na zewnątrz.
Bardzo gorąco.
Kochani Państwo, dzisiaj Ewa zaprezentuje swój premierowy teledysk, szlagierową propozycję na lato. Z płyty Dla Ciebie serce mocno bije, puk, puk, a przebój nazywa się?
Lato, lato, słońca blask.
No i jakże może być piękniej, kochani Państwo. Skoro nowy teledysk, to powiedz od razu, kto brał udział w tym teledysku.
Ekipa była liczna. Oprócz mnie oczywiście w teledysku brała udział moja córa, Anusia.
Pozdrawiamy, Anusiu.
Pozdrawiamy, dziękujemy. Oprócz niej dwóch tancerzy bra- brało udział, Jurek i Przemek.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Was. I gościnnie bardzo mu dziękujemy i też bardzo, bardzo pozdrawiamy. Wystąpił znakomity artysta, znany Państwu skądinąd,
Czesław
Żemła.
Buła, Czesław Buła Żemła. <laughs> Znamy go, lubimy.
Bardzo miły, no, bardzo go lubimy.
Bardzo miły, a jaki akordeon miał ten Czesław.
Ta, a jak pięknie grał. Mhm.
Jejku, to wszystko Państwo zobaczycie. Ważne jest to, gdzie był teledysk nagrywany, bo proszę Państwa, było to wyjątkowe miejsce. A jakie, Ewoniu?
Urocze. W ogóle zachęcam do odwiedzenia tego miejsca tych Państwa, którzy nie mieli jeszcze okazji tam być. Ja tam w ogóle byłam po raz pierwszy, chociaż tak blisko mieszkam.
Mhm.
I to było Chechło Śląskie, tak?
Zalew, kręcone to było wszystko tak, oczywiście, ale kręcone było to nad zalewem Nakło-Chechło.
Mhm. Chechło, Żagiel się ten ośrodek.
Ośrodek nazywał się Żagiel i przy tej okazji chyba podziękujemy szefostwu tego ośrodka, czyli panu Piotrowi Przybytkowi za gościnę.
Tak? Tak. Oczywiście, serdecznie dziękujemy, bardzo, bardzo. Ale y, wyjątkowe również podziękowania chciałam tutaj złożyć na ręce y, dwóch osób, które nam udostępniły wspaniały wóz kabriolet, Mogliśmy się rozbijać tam po tym ośrodku, jeździć nim i dziękujemy serdecznie Bożence, właścicielom tego kabrioletu, Bożence i Krzysiowi.
No pewnie. Słuchajcie, kabriolet naprawdę piękny. Oni też zachowali się bardzo super.
Bardzo.
Wyczekali na wszystkie sceny.
Mm, bardzo, bardzo sympatyczni ludzie.
A atmosfera była tam znakomita, tym bardziej, że przyglądałem się temu, proszę Państwa, z bliska. Nie będę zdradzał zbyt wielu tajemnic, ale powiem tylko, że przepiękne jezioro, warto tam bywać.
Tak.
Ja bym nawet się nie wybierał na chwilę obecną gdzieś do Egiptu, wolałbym do Nakła, Chechła.
Tak.
Piękne e, podziemne źródła, no wyjątkowo. No i ta, a jakie piękne kobiety na rowerze.
Pięknie zagospodarowane, pięknie, naprawdę. A tereny? <laughs> Jakie piękne.
<laughs> Dobrze, teraz facetów nazywamy tereny, a, ale niech tak będzie. Dobrze, e, czytam.
Ty czytasz w moich myślach.
Proszę Państwa, atmosfera podczas wywiadu prawie taka jak w czasie kręcenia teledysku. Naprawdę było wyjątkowo wesoło i spontanicznie. Mnóstwo przechodzących par. Widać było, ilu zakochanych obserwowało Ewuniu pracę przy teledysku. Jeden pan był chyba taki mocno odkochany, bo leżał na podejście, mocno spał, ale kiedy się obudził, mówi: Jeronie, Kopczyńska! I ona włazi do wody. Ewa, Ewa, powiedz, ja, jakie z planu teledysku najciekawsze momenty ty zapamiętałaś?
Geno, ty masz bujną wyobraźnię, ale prawie tak było.
Okej, okej.
Było bardzo gorąco, <laughs> było bardzo energetycznie, wszystko w bardzo szybkim tempie, rzeczywiście liczna widownia, bo tam po prostu ludzie odpoczywali, relaksowali się, opalali, bardzo, bardzo było <laughs> ciepło wobec tego, już z tego powodu.
No tak.
Biegałyśmy z córką, przebierałyśmy się, nogi gdzieś żeśmy tam włamały przy okazji. Moja córa o mało po prostu w tym całym makijażu i w kreacji wpadła prawie że do wody, gdyby nie koledzy.
Oj, Ania, Ania. Ale ja tam byłem blisko i mam ratownika, proszę Państwa, jakby coś wskoczyłbym.
Samochód jeździł bardzo szybko.
O.
Ja siedziałam na, y, gdzieś tam na górze kabrioletu i nagle kierowca tak szarpnął, żebym po prostu wyleciała <laughs> na ulicę.
Pamiętasz, kto był kierowcą?
No tak jak przez mgłę.
Tak.
Trochę pamiętam.
Tak, no. Czyli patrzcie Państwo, ja mówi, że mam bujną wyobraźnię, pamięta jak przez mgłę, a ja to wszystko obserwowałem z góry i powiem Państwu, że było to jak na planie dobrego amerykańskiego serialu, a to wszystko nakło, hechło. Taka atmosfera. Ja nawet widziałem z daleka, facet wyciągnął taką rybę, ale tam była jedna podstawowa, ważna sprawa, taka najważniejsza.
Była. Tak.
E, widziałem taką scenę na rowerze wodnym.
Tak?
I ty byłaś na tym rowerku, tak?
No tak, z córą.
Pamiętasz, jak przez mgłę to...
Pamiętam. To było...
Powiedz mi tak szczerze, bałaś się, umiesz, potrafisz pływać?
O, znakomicie, oczywiście.
A...
Jestem z, w ogóle z, znakiem wodnym, więc och, woda to jest mój żywioł.
Wow. Jak rybka w wodzie.
<laughs> Ja, no, prawie.
W wodzie. Nie, prawie.
<laughs> Prawie jak rybka.
Dobra, no to prawie jak rybka. E, no dobrze, a gdybyś miała coś dołożyć jeszcze do tego teledysku, jakąś scenę, to jaka by to była scena?
Jaka scena? Myślę, że, że gdzieś właśnie scena już taka wieczorna, gdzie już odpoczywamy, <laughs> relaksujemy się, przytulamy się.
O, tak, odpoczywamy. Winko.
<laughs> Winko, gramy na gitarze i palimy ognisko, gdzieś jakieś lampiony.
A, mm. Wow, tylko ognisko palimy. <laughs> Proszę Państwa, rozmarzyliśmy się strasznie.
Bardzo dziękuję wszystkim naszym fanom, którzy <laughs> byli przypadkowymi świadkami tego powstawania tego teledysku, ale byliście naprawdę cudowni. Swoją obecnością pomagaliście nam w kręceniu.
A ja muszę podziękować ekipie za profesjonalizm. Rzeczywiście był...
I ekipie, oczywiście, oczywiście, jak można, na samym końcu, ale najgoręcej.
Tak, no jak najbardziej. Nie można. Z całego serca. Ewuniu, gdzie spędzisz urlop dwa tysiące szesnasty? Lato dwa tysiące szesnasty, właśnie.
Jeszcze się nie zastanawiałam. Jeszcze ciągle jestem w takiej dosyć intensywnej, w takim intensywnym trybie roboczym. <laughs> Ciągle jeszcze pracuję i w teatrze, i na scenie, i przede mną jeszcze koncerty. Także jeszcze nieśmiało myślę o, o, o urlopie.
O, no to fajnie, ale jakbyś już tak pomyślała śmiało, ja bym ci powiedział, wyjedźmy gdzieś razem, to gdzie byśmy...
To gdzie? No z tobą, z tobą to na koniec świata.
Po... To gdzie by... Kochani Państwo, więc Ewa jest przed urlopem na koniec świata. Dla mnie w tym momencie świat stał się słoneczny i kolorowy, bo to jest super. Ja też bardzo chciałem podziękować realizatorom, reżyserom teledysku i, i, i wszystkim tym, którzy tam byli, bo to była wyśmienita robota, której efekty za chwilę Państwo zobaczycie.
Dziękuję.
Ja to je...
Mam, mamy nadzieję, że się spodoba.
Tak, proszę.
<laughs> Bardzo nam na tym zależy, żeby teledysk przypadł do gustu Państwu.
Kochana Ewuniu, ja Tobie bardzo gorąco dziękuję za tę rozmowę i może spróbujmy razem zapowiedzieć ten właśnie teledysk, ale póki co przypomnę Państwu, że spotkamy się z Ewą Kopczyńską dwudziestego szóstego czerwca w Śliwicach Kujawsko-Pomorskich, tak?
Tak.
Pięknie. Ewa potwierdziła, a teraz spróbujmy razem. Z płyty Dla Ciebie serce mocno bije. Super teledysk w super wykonaniu, czyli...
Lato, lato, słońca blask.
Prosimy.
Czasem myślisz, że nic nie zmieni się, zawsze będzie już padał deszcz. Wokół tyle bzdur, niebo pełne chmur i już nie wiesz sam, czego chcesz. Ale przecież ciemne chmury dawno już rozwiał wiatr. Nagle zniknął gdzieś ponury świat, wokół nas słońca blask. Lato, lato, czego chcieć więcej? Lato, lato, skradnie twe serce. Lato, lato, popatrz mu w oczy. Lato, lato, znów cię zaskoczy. Niech porwie nas letni czas. Niech porwie nas letni czas. Czasem bywa, że nic nie cieszy cię, przeciw tobie jest cały świat. W głowie myśli złe ciągle dręczą cię i tak bardzo czegoś ci brak. Ale dzisiaj wszystkie troski mogą odejść już w cień. Przecież teraz jest radości czas, ciepły znów wstaje dzień. Lato, lato, czego chcieć więcej? Lato, lato, skradnie twe serce. Lato, lato, popatrz mu w oczy. Lato, lato, znów cię zaskoczy. Niech porwie nas letni czas. Niech porwie nas letni czas. Lato, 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 czego chcieć więcej? Lato, lato, skradnie twe serce. Lato, lato, popatrz mu w oczy. Lato, lato, znów cię zaskoczy. Niech porwie nas letni czas. Niech porwie nas letni czas.
Lato, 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 słońca blask i Ewa Kopczyńska ze swoim najnowszym szlagierem. Kochani Państwo, świetny teledysk, taki rzeczywiście zwiewny, letni i słoneczny. Piękne dziewczyny, akordeon, a ten akordeonista, jeronie. Warto słuchać i oglądać. A dla tych z Państwa, którzy głosują na tę nowość i wysyłają es em esy, my mamy nagrody na płytach C D. I tak oto płyta Ewy Kopczyńskiej Dla Ciebie serce mocno bije. Jest także nowość, firmowa składanka Listy Śląskich Szlagierów Do nas należy świat. A na tej składance szesnaście szlagierowych nowości. Premierowa płyta kapeli Górole Tańczmy do rana oraz premierowa płyta Gabi Gold Miłość zmienia wszystko.
Sponsorem nagród jest właściciel serwisu szlagierowy sklep kropka p l.
Dziewczynę o ciemnych oczach poznałeś w Meksyku. Strumieniem muzyka płynęła spod jej gitary strun. Falbanki jej sukni poruszył wiatr, we włosach miała czerwony kwiat. Zatrzymać chcesz czasu bieg. Świat się zamyka w dwóch słowach, Maria Teresa. Czy świeci słońce, czy deszcz, nieważne jest. Świat się zamyka w dwóch słowach, Maria Teresa. Meksykańska przygoda minęła już. Śledziłeś od rana jej każdy ruch z zapartym tchem. Jak biegła ulicą z uśmiechem na twarzy, witała dzień. Gdy zbliżał się wieczór, rozbrzmiewał jej śpiew. Za duszę porywał i chciałeś go mieć na zawsze, na jawie czy we śnie. Świat się zamyka w dwóch słowach, Maria Teresa. Czy świeci słońce, czy deszcz, nieważne jest. Świat się zamyka w dwóch słowach, Maria Teresa. Meksykańska przygoda minęła już.
Świat się zamyka w dwóch słowach, Maria Teresa. Czy świeci słońce, czy deszcz, nieważne jest. Świat się zamyka w dwóch słowach, Maria Teresa. Meksykańska przygoda minęła już. Meksykańska przygoda minęła już.
Jej, jaki cudny jest słoneczny dzionek, już wekse poszła z pieronami burza. Promienie słońca tańczą se w kałużach. Jej, jaki cudny jest słoneczny dzień. A ja mam słońce, co jaśnie świeci, słoneczko moje, to przeca ty. Słoneczko, słoneczko moje, to przeca ty, to przeca ty. Już ćma się robi i słońce się chowo. Pod twoim oknem robia się blank ckliwy. Sam by czekał, Bożek jest cierpliwy. Aż ćma się zrobi, słońce schowo się. A ja mam słońce, co Nie świeci, słoneczko moje, to przeca ty. Słoneczko, słoneczko moje, to przeca ty, to przeca ty. Ma tu sole, più bella do sole mio, sta la fronte a te. Słoneczko, słoneczko moje, to przeca ty. To przeca ty.
Zapraszam serdecznie Państwa do oglądania listy śląskich szlagierów w telewizji N T L. Ewa Kopczyńska.